Czy zadaliście sobie kiedykolwiek pytanie, jaka mapka parkour jest najpopularniejsza w Minecrafcie na ten moment, na tą chwilę? Jaka mapka jakby najwięcej razy została przegrana przez graczy, albo wygrana, albo po prostu grana? W tym odcinku odpowiem jako małpa, czyli najlepszy skoczek na tej planecie i jesteśmy na mapie stworzoną przez Gravity Mana 300. Coś tu on to pisze, jakieś zasady i to wszystko ustawimy sobie peaceful i tak dalej, i tak dalej. I teraz wielka do was prośba, jeżeli oglądacie filmik, stawcie tutaj łapeczkę w górę, byłoby mi bardzo, bardzo miło. Tak. Także tutaj jest jeszcze napisane, że jest mapa testowana i musimy jakby followować, czyli przestrzegać reguł, inaczej nie zdamy. O, działa wszystko, myślałem, że nie będzie działać, bo to jest wersja na 1.11. Przeczytaliśmy reguły, ok, tutaj wszystko ok, remember spacebar is... <laughs> A, dobra, fajnie. Don't fall now. Słuchajcie, jako że postaram się, żeby ta mapa nie trwała nie wiadomo ile, ona jest całkiem spora z tego, co widzę. Jako że jestem sam, to postaramy się nie używać za dużo game mode'a, aczkolwiek będę używać, jeśli będzie to oczywiście potrzebne, albo jakieś spawn pointy, zobaczymy. No, damy radę, myślę, zrobić. Ostatnio sobie na streamach trochę skaczę, to znaczy nie będę się przechwalał ani nic. Więc powinienem trochę umieć grać w te mapy i w to wszystko. Mam nadzieję, że sobie trochę to tutaj przypomniałem. O Jezu, jak mi się ciężko wysławia. Nie mam dzisiaj totalnie pomysłu, co tutaj z wami gadać i tak dalej. Poklikamy checkpointy, o tutaj dzień, niech oni tam coś piszą i piszą sobie. Nas to jakoś mało interesuje. Widzę, że ta mapka się zaczyna śmieszyć, to znaczy, to jest taki jakby tutorial, jak skakać i tak dalej. Nie chcę mi się tego czytać, naprawdę. Chcę po prostu przejść mapkę. O Jezu, to są najgorsze jumpy. W sensie takie króciutkie. Nie lubię takiego czegoś, serio, tu chyba bez sprinta w ogóle mamy robić. Jest to wersja na 1.11. Mam nadzieję, że nie spadnę, bo to będzie śmieszne, ale jak spadnę, to wiadomo, że to nie, że przez brak skilla czy coś, w sensie tutaj w tych takich małych jumpach, bardziej przez to, że... O, wow! Okej, tam był skok całkiem daleki. Dobra. O, co jest? Halo! Ja wiem, że to są trudne skoki, no ale bez przesady. Dobra, rozumiem, że trzeba double jumpa. Okej, udało się. Wow, teraz to się zhańbiłem trochę, co? Okej, skaczemy, tutaj nie będę się patrzył za bardzo w kamerkę, bo zaraz umrę. Okej, dobra, dobra. Ej, fajna mapka w ogóle, swoją drogą fajna. Hello, I can see, dobra, fajnie, widzimy spawn. To są takie elementy, żeby tylko przedłużyć tą mapkę, jakbyśmy mieli je czytać. A my chcemy to w miarę szybko przejść. W ogóle są takie leciuteńkie lagi, tak zauważyłem. W ogóle fajne rudy. Mam tekstur pack grafa, jakby ktoś jeszcze nie znał. Skaczemy sobie tutaj na spokojnie, mam nadzieję, że nam uda się to przejść. W ogóle, jeżeli jakkolwiek i kiedykolwiek mógłby dotrwać, gdzieś tam dotrzeć ten film do Roxa MB, chciałem powiedzieć. Dlaczego do Roxa MB? Gdyż on tutaj widziałem na swoim kanale, jakoś tam akurat mi się trafił jego kanał. O Boże święty, najgorsze rzeczy. To niech sobie przejdzie tą mapkę, bo jest to najpopularniejsza mapka z pozycji, gdzieś tam może, jak nie zapomnę, to w opisie ją wstawię. O, tutaj to mamy schod, drabinki, czyli najgorsza zmora moja. Nienawidzę drabinek, serio. Tak staram się po prostu wszystko przejść za pierwszym i tak dalej, że najprawdopodobniej na...
Wow, czy ja mam poważnie jeszcze raz to przechodzić wszystko? Chciałem jeszcze tylko powiedzieć na szybko, ja tutaj wam i tak cięcie zrobię, że chcę to przejść za pierwszym razem wszystko i w miarę szybko, dlatego będę pewnie spadał przez to, że mnie stres łapie lekki. I na przykład na takich gównianych jumpach totalnie, gdzie nie powinienem właśnie spaść i tak dalej, spadnę. W ogóle to są jumpy jakby bez sprinta, nagle ze sprintem. Ej, bez jaj! Co ja mam tu zrobić? Nie, ja się boję o każdy ruch, bo patrzcie, ja się czuję jak totalny noob przy tej mapie. Co jest kurde z tą mapą? Już nie chcę przeklinać na tym filmie, ale no... Nie, ja dzisiaj chyba włosy sobie wyrwę, będę łysy łaził chyba, bez jaj. Boże święty. Albo ja coś źle robię, albo nie wiem co. Jak ja mam to, w jaki sposób ja mam to zrobić? Cywilizowany sposób. Wiecie, to jest wersja na 1.11, więc nie wiem, czy to nie przeszkadza. Ale dobra, udało się, po prostu słabo skakałem. Fajnie, Daniel, fajnie, Daniel, fajnie, jesteś taką małpą, niby tutaj się deklarowałeś jako małpa, kurde, gówno umiesz w tej grze. Może ja powinienem się po prostu skupić na skakaniu, a nie na tym, że... Znaczy może nie tyle, że skupiać na skakaniu, Boże, tylko że mnie padł. Dobra, jest git. Co to mountain climb? Dobra, musimy się wspinać po górze. No już przerabiałem na streamach i tak dalej, ale mam nadzieję, że... Wow. I co, mam tu wskakiwać? To mapa jest posrana, ty. Żeście posrali, no gdzie? To jak ja mam tu wskoczyć? Ej, chyba że ja nie tędy poszedłem. Aha, może ja tędy powinienem iść po prostu. <laughs> Okej, to ma sens, to ma duży sens. Tym bardziej, że jak ja miałem tam wejść tamtędy. No fajnie, to jest po prostu jak spadniesz, to ci pokazuje, że jesteś noobem. Dobra, ja się nie powinienem stresować, to jest normalne, jak człowiek nagrywa i spada i tak dalej. Przecież to zawsze jest normalne, to przecież jest takie. Nice work. Dobra, tu już wpadniemy do wody. Lecimy. Sweet home. O, nie mogę skrzynki otworzyć. O, wow, otworzyłem ją, nie wiem jak, ale otworzyłem. Walk through. Ej, patrzcie, jakieś lagi są. Ej, klikam, żeby czytać i mam lagi. Dobra, nie chce mi się tego czytać. Co my mamy tu zrobić? Czy my mamy tutaj wyskoczyć w jakiś sposób? Dobra, może jednak przeczytam. Nie chce mi się tego czytać. Jak tu przejść dalej? Ktoś mi powie? Nie wiem, czy ja coś mogę tutaj niszczyć, czy nie. Breaking windows. W taki sposób, że muszę wybić gdzieś okno, ale w jaki sposób miałem wybić okno? O, hej, udało mi się <laughs> przejść parkour. Jakiś poziom dziwny. Lecimy stąd. Dobra. You mad, bro. Trochę jestem zdenerwowany. Bo nie powinno to tak wyglądać. Ja myślałem, że ta łapka będzie dużo trudniejsza, tym bardziej, że ten wstęp wprowadzał mnie w moment, że naprawdę będzie dużo łatwiejsza ta mapka, a jest dużo trudniejsza niż myślałem. I nie podoba mi się to, gdyż spadam sobie co chwilę. Nienawidzę drabinek, nie wiem, czy to już wspominałem, chyba wspominałem na każdym moim live'ie. Drabinki to jest najgorsze ścierwo, jakie wymyślili w Minecrafcie, jeśli chodzi o skakanie. Nigdy nie potrafiłem na nich skakać, nigdy, tak samo na tych płotkach i tak dalej. Nie mam pojęcia, jak to zrobić. Ja się zaraz wkurzę. Trzeba na spokojnie. No tak, na spokojnie, znowu spadnę.
Okej, widzowie, udało mi się doskoczyć. Trochę jakieś takie dziwne cięcie było, nie wiem, o co chodzi nawet. <laughs> Dobra, lecimy dalej. No dlaczego tych drabin? O Jezu, nawet sprinta zapomniałem, jak się używa. Ustawiamy sobie trochę tych spawn pointów, bo mi się nie chce tego creative'a używać, bo ja wiem, że w oczach to ludzi to jest używasz creative'a, przecież to jest złe, jak używasz creative'a. <laughs> A wcale to nie jest tak, że jak używasz spawn pointy, to też używasz creative'a, ale dobra. Powiedzmy, że ludzie tego jakby nie rozumieją, bo oczywiście game mode to źle, ale spawn point nie, spoko, spoko. <laughs> Nie, dobra, nie będę się czepiał, bo się za dużo czepiam niektórych ludzi, niektórych jakichś tam rzeczy od ludzi. I to jest trochę smutne, aczkolwiek to nie lubię akceptować rzeczywistości taką, jaka jest, tylko lubię sobie wyimaginować własną rzeczywistość, jak mogę. Jej, fajnie, przeszliśmy. Dobra, tu jest jakaś lawa. Wow. Dobra. Wow! Dobra, idziemy stąd <laughs> szybko, bo zaraz to zrobimy. Jeżeli chcecie w ogóle, żebym z kimś przechodził te mapki i tak dalej, to możecie zostawić łapeczkę i mi powiedzieć z kim, czy z małym na przykład, czy może z widzami jakimiś, może ze sponsorami będziemy przechodzić. Jeśli byście chcieli, to możemy takie coś zrobić. Ale fajnie to się świeci, patrzcie, jak to się kozak świeci. O Boże, ja spadłem, jestem idiotą totalnym. <laughs> Dobra, zróbmy raz jeszcze to wszystko, żeby ten dzień się trzymał. Don't stop sprinting. Okej, dobra. To mamy takie rady daje. Okej, tutaj jest ciężko, bo tutaj jest ten soul sand zasrany. O, jest, dobra. A tu możemy tak sobie... Up. O Jezu, ta lawa. Znaczy ten ogień. Lawa. <laughs> To jest znajomość Minecrafta właśnie. Okej, przechodzimy tutaj dalej, dalej, dalej sobie. Mam nadzieję, że tych dużo cięć tutaj nie będę robił. Postaram się właśnie więcej gadać, żebyście mogli tutaj sobie... O, hopsa, hopsa. Tutaj sobie... O, ojeju. Tutaj sobie oglądać mnie i tak dalej. Proszę bardzo, przeszliśmy. Okej, nie wiem, ile ma poziomów mapka. Nie jest to najdłuższa mapka, jest to tylko najpopularniejsza mapka, jaką... Ojeju, no nie, lód, poważnie. Okej. Wow, don't double jump. Nie wiem, o co chodziło. O Jezu, jaka to jest trudna mapa, w sensie przez ten lód. Czekajcie, to jakiś shift było? Dobra, nie czytam nic, bo to głupoty, co to? Step on this for healing. Dobra, te kaktusy akurat nie są tak mega trudne. Jakieś takie dziwne lagi mam, nie wiem dlaczego. Wow, tepnęło mnie. Wow, dobra, jakiś test run. Aha, fajnie. <laughs> Coś mnie tepnęło, nie wiem dlaczego, może ja tam wszedłem, nie powinienem. Nieważne, nieważne, tu musimy przejść sobie przez wełnę. Akurat taki fajny parkour, taki kolorowy, lubię. Chociaż te tło jest takie chyba z obsydianu czy z czegoś tam, to tak mi się mało podoba. Checkpoint. Dobra, kolejny. Jezu, jaka mapa trudna, 12 minut nagrywam, nie wiem, pewnie widzicie z 10, aczkolwiek no postaram się to w miarę szybko przejść. Aha, czy ja mam tutaj przejść pod spodem? Dobra, już myślałem, że jakieś 180 chore muszę robić. Dobra.
Lecimy, lecimy, mam nadzieję, no nie chcę tego na dwa odcinki rozbijać, bo to będzie trochę chore, jakbym takie miał rozbijać. Tu już się zaczyna fajnie, bo nie ma takich posranych poziomów, za przeproszeniem, rzecz jasna. Tylko są takie w miarę osiągalne, no te drabinki jedynie co, to nie lubię ich. O takiego jumpa to nienawidzę. No nienawidzę, sorry, ale ja nie będę tego przechodził od nowa, tylko przez to, że na drabince zwaliłem. Żebym tam zwalił na dole, okej, mogę od nowa, ale tutaj na drabince anti-cheat. O, dobra, tak. Jest. Ojeju, to jakiś... O, no nie gadaj, że ja mam to No dobra, możemy przechodzić. Tylko, czy to jest część mapy, czy to jest część po prostu jakiegoś testu? Oby to nie był żaden test, ja chcę przejść mapę. Dobra, przeskoczymy sobie tu. No dobra, jesteśmy. O, completed the entire test. Jej, dostaliśmy coś tam. Mam nadzieję, że już... Bonus level. Ej, czekajcie, co to jest? Night time? A po co mi to? Golden Scepter. Co to jest? Boże, ja nie wiem, o co tu chodzi. Czekajcie, to jakieś fajerwerki mam. Czy ja mogę tym strzelać? Czemu nie mogę tego używać? Aha, bo ja nie mam tego. Dobra, ostrość to. Start the snow. Wow, the show! Wow, czy my przeszliśmy całą mapę? No nie gadajcie, że taka krótka ta mapa była. Nie podoba mi się, ale fajnie to wygląda, te fajerwerki. Dobra, bonus level. Sprawdźmy ten bonusowy level, spawn point. Tu nam każe coś robić. O, no nie gadaj, że ja mam to robić. Nie gadaj, że to jest bonusowy level. Przecież ja się Ja pierdzielę, poważnie, że to jest bonusowy level? Go home. Dobra, spróbujmy. No nie wiem. No ale jakim cudem ja mam to przejść? Czekajcie, zaraz ogarniemy. Nie wiem, nie wiem, o co tu chodzi. Czekajcie tam. Nie wiem, o co chodzi. Serio, nie wiem, nie wiem. Dobra, ostatni raz próbuję. Nie wiem, o co tu chodzi. Ja nie mam zamiaru na to patrzeć mapę dalej. W sensie, była spoko, była przykrótka, nie wiem, dlaczego ma tyle pobrań, totalnie nie łapię. Serio, to jest moja opinia. Uważam, że nie powinna mieć tyle pobrań, bo jest trochę taka mech. Wydawałem lepsze mapki, no nie wiem, jaka jest wasza opinia. Ja to oceniam mapkę jako... Serio, szczerze? Jak czasami oglądałem jakichś youtuberów i dostawali mapki od widzów i takie średnie te mapki były niektóre, nie? To dosłownie to jest ten poziom mapki. Nic tutaj fajnego nie ma. Ale mam nadzieję, że wam się za to filmik spodobał, że się nawkurzaliście na mnie, że ja się nawkurzałem, w sensie trzymajcie się ciepło, stawiajcie łapeczki, żebym wiedział i do następnego odcinka. Siema, piona.